Cześć, siemanko. Jak widzisz, nazbierałem swoich papryk. One są ostre. No bardzo ostre. A będę chciał coś tobie pokazać. Wybiorę sobie kilka. Załóżmy tą fajną, dużą. Potem jeszcze może jakieś kilka małych. Na razie. Teraz będę chciał je tak pokroić, żeby wybrać z nich nasionka. O, na pół, zobacz, ile nasion jest. Te nasionka będę chciał zasiać z powrotem. Tego je ładnie tutaj wybiorę. To one są większe, nie takie jak w pomidorach malutkie. I one są dość suche. W pomidorach leżą w tym miąższu całym. A tutaj nie. Ja je sobie tutaj będę odsuwał na bok. Wiesz, o co chodzi? O, dobra. To tu jest. Ciekawe, tu ile będzie. O, też kilka jest. Dam je do woreczka później, żeby mieć na przyszły rok. A ta papryka naprawdę jest ostra. Będę musiał uważać, żeby sobie znowu oczów nie przetrzeć, bo to już będzie czad. Tylko pokażę Ci zaraz, co z nią zrobić. Po co ja tak robię? O, zobacz, ile nasion. Widzisz? Gdzie on jest? To wszystko trzeba wyskrobać. Będą roślinki na przyszły rok.
Chociaż myślę, że to co mam nie wystarczą na razie. Ale może ktoś będzie chciał, nie wiem, szwagier, Martinez. Wiesz jak to jest. A się w paznokcia wbiło. <laughs> Dobra. Wydłubię jak umiem, nie? Teraz to tam na bok trzeba przestawić. Wezmę sobie jeszcze kilka takich mniejszych papryk. Ja je wszystkie poprzekrajam, bo lepiej wtedy ten ich aromat wychodzi. Aromat to cała ostrość. Tutaj, o, dużo nasion było. Łaj, patrz ile w takiej małej. W tamtych nie było. Dobra. Nie wiem, wydaje mi się, że starczy. Powiem tobie, że tą dużą jeszcze jakoś tak przekroję. A po co to wszystko? Już ci pokazuję. Otóż mam tu słoiczek ogóreczków korniszonych, nie kiszone, jakieś tam zagraniczne. I powiem tobie teraz, co ja będę chciał zrobić. Otóż tutaj tego jest troszkę za dużo, więc będę musiał parę wyciągnąć. A dlaczego? Żeby zrobić miejsce. No jak już mamy wyciągniętych tutaj te kilka sztuk, to możemy zacząć wrzucać paprykę. I teraz tak, to jest odkręcony słoik, czyli długo nie poleży, ale jak wrzucimy go do lodówki, wstawimy, tak, wstawimy, to sobie przez te kilka dni może naciągnąć. No załóżmy, że za kilka dni przyjdą koledzy, będą chcieli zjeść coś ostrego. Do <laughs> wiadomo czego. No, aż im, mówię ci, twarze wykręci po czymś takim. To zostawiamy sobie na kilka dni. Ale poczekaj. Bo te papryki wiesz jakie były, nie? Może tam jeszcze coś wcisnę, te parę ogórków. A, resztę to już zjem. Dobra. No.
Tak to wygląda. Powiem tobie, będzie działać. No, to taki oto sposób mam na coś ostrego do przekąszania. No chyba że lubisz sobie tak oglądać telewizor, coś ostrego chrupać, to tylko poczekaj kilka dni sobie, nie? To w lodówce nic się nie stanie, tam spokojnie nawet 2 tygodnie postoi. Wiesz, w lodówce, nie? Nie na zewnątrz, bo zaraz pleśń nie złapie. No, to smacznego. I tak to taki sposób mam właśnie z tych moich papryk. A nasionka? Nasionka będę siał. <laughs> No to co? Wiesz jak robić? Życzę Ci wszystkiego dobrego. Na razie. Trzymaj się, hej.